Zadanie dziewiąte. W trójkącie ABC punkty K, L i M o znanych współrzędnych są odpowiednio środkami boków AB, BC i AC. Mamy wyznaczyć współrzędne wierzchołków trójkąta A', B', C', który jest obrazem trójkąta ABC w symetrii środkowej względem początku układu współrzędnych. Na początek zauważmy, że bez problemu możemy odczytać współrzędne punktów A, B i C wprost z rysunku. Mamy bowiem równoległość odcinka AB do odcinka ML i dwukrotnie większą długość. Podobnie będzie z pozostałymi bokami tego trójkąta, co wynika wprost z twierdzenia odwrotnego do twierdzenia Talesa i z odpowiedniego wniosku. W każdym razie odczytujemy współrzędne punktów A, B i C. No i pamiętamy, żeby na koniec zmienić współrzędne na przeciwne, no bo jeszcze odbijamy ten trójkąt względem początku układu współrzędnych. Teraz rozwiązanie algebraiczne. Wykorzystałem wzór na środek odcinka, na współrzędne środka. Mamy tutaj 6 równań i oczywiście grupujemy je ze względu na x, co daje jeden układ równań, potem ze względu na y i w analogiczny sposób rozwiązujemy oba układy, co bardzo szybko daje tutaj akurat współrzędne punktu A. Po odpowiednich podstawieniach dostaniemy kolejne punkty. Na koniec zmieniamy znaki współrzędnych na przeciwne, co daje odpowiedź. Zadanie dziesiąte. W trójkącie ABC kąt przy wierzchołku B jest ostry, długość promienia okręgu opisanego na tym trójkącie jest równa 5 oraz długość odcinka AC to 6, a długość odcinka AB to 10. Na boku BC wybrano taki punkt K, że długość odcinka BK to 2. Mamy obliczyć długość odcinka AK. Dobór liczb w tym zadaniu jest dosyć ciekawy, mam nadzieję, że zamierzony, co pozwala uniknąć trudniejszego rozwiązania, w którym przynajmniej raz należałoby skorzystać z twierdzenia kosinusów. Jednak skoro AB to średnica okręgu, no to już wiem, że kąt przy wierzchołku C, kąt wpisany, oparty na pół okręgu, ma miarę 90 stopni. Co mi daje trójkąt ABC prostokątny z bokami znanymi o długościach 10 i 6, zatem mam tutaj podwojenie trójki pitagorejskiej 3, 4, 5, co za darmo daje mi długość odcinka BC równą 8.
Skoro tak, to długość odcinka CK wynosi 6. Mamy zatem trójkąt AKC prostokątny i równoramienny. Można powiedzieć, że to połowa kwadratu, stąd x to będzie przekątna tego kwadratu, zatem 6 mnożymy przez pierwiastek z 2. Właściwie odpowiedź mamy bez żadnych konkretnych obliczeń, korzystamy tylko z tego, co umiemy, co wiemy. Trójka pitagorejska i przekątna kwadratu. Zadanie 11. W zielonym pudełku jest 10 monet 5-złotowych i 5 monet 2-złotowych, a w białym pudełku są dwie monety 5-złotowe i 3 monety 2-złotowe. Z zielonego pudełka losujemy jedną monetę i wrzucamy ją do białego pudełka. Następnie z białego pudełka losujemy jednocześnie dwie monety. Oblicz prawdopodobieństwo, że z białego pudełka wylosujemy w sumie 7 złotych. To wieloetapowe doświadczenie możemy opisać za pomocą dwóch albo trzech etapów. Na poziomie podstawowym to byłyby trzy etapy, ale na poziomie rozszerzonym już mogą być dwa. Przecież losowanie dwóch monet z białego pudełka to jest jeden etap. Możemy odpowiednie prawdopodobieństwa opisać za pomocą kombinacji. W mianownikach mamy liczbę możliwości wylosowania dwóch monet spośród sześciu, to daje 15, a w licznikach to będą proste iloczyny 3 razy 3 albo 2 razy 4. Z kolei tutaj w pierwszym etapie mamy albo 10 piętnastych, czyli 2 trzecie, albo jeśli losujemy dwójkę, dostaniemy 1 trzecią. Warto zwrócić uwagę na to, że całe to zadanie podpada pod twierdzenie o prawdopodobieństwie całkowitym i tak naprawdę realizujemy właśnie to twierdzenie, z tym, że póki co to twierdzenie nie jest wymagane na maturze, zatem nie musimy się z niego tłumaczyć i wystarczy, że zastosujemy dwie proste reguły wynikające z drzewa. Z góry na dół mnożymy, z lewej na prawo dodajemy. Zadanie 12, czyli stereometria. W ostrosłupie prawidłowym czworokątnym krawędź podstawy ma długość a. Ostrosłup ten przecięto płaszczyzną przechodzącą przez środki dwóch sąsiednich krawędzi podstawy i wierzchołek ostrosłupa. Płaszczyzna tego przekroju tworzy z płaszczyzną podstawy kąt o mierze alfa. Mamy obliczyć objętość tego ostrosłupa. Zadanie jest bardzo proste. Mamy bowiem pole podstawy a do kwadratu i do wyznaczenia objętości potrzebujemy tylko wysokości. Jeśli teraz spojrzymy na podstawę z góry, no to zobaczymy bez problemu, że odcinek GO to 1/4 przekątnej kwadratu. Mamy bok kwadratu znany, stąd GO to będzie a razy pierwiastek z 2 dzielone przez 4.
Teraz jeśli spojrzymy na trójkąt GOS, to zauważymy, że H do GO to jest tangens znanego kąta alfa, co nam daje H. Wystarczy podstawić to do wzoru na objętość i wzór gotowy.